Hej, dzisiaj bardzo fajny temat, probiotyki, prebiotyki. Myślę, że każdego to zainteresuje i każdemu ta wiedza się przyda. Po probiotyki sięgamy nie tylko w czasie kuracji antybiotykowej, ponieważ chcemy odbudować naszą florę bakteryjną. Po probiotyki powinno się sięgać przez okres 12 miesięcy, czyli przez cały rok, ponieważ zasiedlają one nasz układ pokarmowy pożytecznymi bakteriami i probiotyki zwalczają drobnoustroje, bo zdrowie nasze zaczyna się w jelitach, a zaburzenie naturalnej flory bakteryjnej jest dużym obciążeniem dla naszego zdrowia i staje się przyczyną wielu chorób. I probiotyki naturalne nie mogą być przetworzone. Czyli jeżeli ktoś myśli, że zje kiszoną kapustę w bigosie, to jest w błędzie, ponieważ ta kiszona kapusta nie jest już probiotykiem, jest przetworzona. Takim naturalnym probiotykiem jest właśnie kiszona kapusta, kiszone ogórki, kefir, zakwas buraczany, kwaśne mleko, jogurt naturalny, zakwas chlebowy. Jeszcze dodam, że zakwas chlebowy zabija także komórki nowotworowe oraz spowalnia procesy rozwoju takiej choroby jak stwardnienie rozsiane i warto się tym zainteresować, ponieważ zakwas chlebowy jest bardzo tani w zakupie. I to były probiotyki. I teraz prebiotyki stanowią niezbędną pożywkę dla bakterii probiotycznych, czyli nie może być tak, że będziemy tylko przyjmowali probiotyki, ponieważ one się muszą uzupełniać i bez prebiotyków probiotyki nie mają dużego sensu. Mają, ale one muszą się uzupełniać, ponieważ bez nich probiotyki nie będą spełniały swojej funkcji i prebiotyki to pokarm dla flory bakteryjnej, czyli naturalne prebiotyki to czosnek, cebula, pieczywo pełnoziarniste, szparagi, por, banany, I należy pamiętać, że żaden człowiek nie będzie zdrowy, jeżeli nie przeprowadzi sobie takiego oczyszczania organizmu, ja już mówię tak ze 3 razy w tygodniu, żeby zjeść razem probiotyki i prebiotyki, żeby oczyścić nasz organizm ze złogów, toksyn. I ludzie chorują, ponieważ przez te wszystkie złogi, toksyny, które gromadzą się w jelitach, dochodzi do mnóstwa chorób, no a przede wszystkim układ odpornościowy jest osłabiony, dlatego też chorujemy. I jeżeli ktoś musi zaobserwować swój organizm sam, ma problemy, ma zaburzenia snu, z bezsennością, ma problemy z pozbyciem się wagi, nadmierny apetyt na jakieś niezdrowe jedzenie, problemy skórne, to znaczy, że powinien sięgać właśnie może w tym czasie częściej niż 3 razy w tygodniu po probiotyki i prebiotyki, ponieważ to znaczy, że no jesteśmy zakwaszeni. Powinniśmy oczyszczać nasze jelita, bo tam jest początek wszystkich chorób. I wiadomo, jeżeli jest nadwaga, to logiczne, że z czasem zaobserwujemy, że mamy już wysokie ciśnienie, często dochodzi do tego jeszcze cukrzyca i tak dalej. Każdy jest dorosły i każdy musi zaobserwować sam swój organizm. I należy pamiętać, że florę bakteryjną niszczą antybiotyki, chemioterapia, radioterapia, terapia hormonalna, leczenie sterydowe. Oczywiście także tą florę bakteryjną niszczy stres, no i różnego rodzaju używki. I chciałabym Was zachęcić, ponieważ to jest bardzo tanie i szczególnie w tym okresie to jest taki też naturalny antybiotyk wspomagający odporność w okresie grypy, wirusów, przeziębień, kaszlu. Naprawdę zachęcam do zrobienia. Ja specjalnie szybko zrobiłam, żeby Wam także pokazać. I to jest bardzo proste, ponieważ potrzebujemy tak: 2 cebule, 2 główki czosnku, 2 cytryny i miód.
i sproszkowany imbir. I odstawiamy w takie ciepłe miejsce na dobre 5 dni. Przelewamy do słoiczka i pijemy sobie takie 50 ml dziennie, żeby wzmocnić odporność, żeby oczyścić jelita, ale to jest także taki naturalny antybiotyk. I ja zrobiłam tak, najpierw pokroiłam w kostkę dwie główki cebuli, zalałam miodem z pigwy, który robiłam sobie w tym roku sama. Pocięłam w plastry dwie cytryny, następnie dwie główki czosnku, znowu dodałam cytrynę i zalałam wszystko miodem. Jeżeli ktoś nie lubi imbiru, no to szkoda, ale ja dodałam sproszkowany imbir jeszcze do tego, ponieważ sproszkowany, skondensowany taki imbir jest mocniejszy niż świeży korzeń imbiru. Zachęcam. A ja jeszcze dodam tak od siebie na koniec, że ja uwielbiam właśnie, bo to jest połączenie. Na przykład zjeść sobie taką kromkę pełnoziarnistą chleba z gęsim smalcem, który także jest bardzo zdrowy. Na to sobie tak położyć trochę czosnku, cebuli i do tego taki swojski kiszony ogórek, których naprawdę w tym roku zrobiłam bardzo <laughs> dużo. Zachęcam. Do następnego. Pa!